Czekaj, jak to było?
Warszawy.
Frustracja, euforia, lans. Ja wszystko wiem. To my za chwilę. <laughs>
Kurwa, gdzie te młodzieżówka?
Bez takich brzydkich słów, proszę.
Młodzieżówka. O, jak wyrzucili deski.
No, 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 cenzuralne słowa, cenzuralne słowa niech będą. 14 <laughs> minut po godzinie 13. Nie wiadomo, czego się spodziewać po tych gościach, bo oni są, wiecie, alternatywni i tutaj wyzwoleni.
No nie wiadomo.
Biorą swoje komóry, śmigają po mieście, robią foty, robią zdjęcia, robią filmy oczywiście również i otwierają galerię. Cezary Ciszewski, moi drodzy, Emanuela Osowska.
Cześć.
Kamerujesz mnie cały czas, tak?
Tak.
Tak, tak.
I będziesz to robić cały czas, tak?
Jesteś w komie,
Cały czas.
Widzisz, że ja się
rozumiesz?
I nie wyjdziesz z niej.
bardziej... Nie wyjdę z tej komy, ale widzisz, że ja się bardziej stresuję niż normalnie, jak to człowiek siedzi 3 godziny.
Bo ty jesteś właśnie... Tak. Tak.
Fotografia komórkowa ma szansę sprawdzić się na przykład na jakiejś premierze filmowej. Wy też macie takie zdjęcia, czy będziecie pokazywać takie wystawy, że wbijać się z komórami na premierę, nie wiem, filmu Ladies 5, no i tam są celebryci, tam jest ten wielki świat, czy to...
Tak, tam by się sprawdziła. Tam by się sprawdziła akurat, bo tam moglibyśmy zaobserwować ich różne zachowania, które są niewyreżyserowane i niewygrane w danej chwili, czyli zobaczylibyśmy ich, jakimi są ludźmi, gdy są zwykłymi ludźmi na przykład.
Mhm.
I to jest nasze zadanie.
Myślisz, żeby się udało, dzięki takiemu właśnie, dzięki temu sprzętu.
No nie wiem, oni są pozapinani strasznie mocno na agrafki, ale może, bo my takie rzeczy jakby gdzieś tam jesteśmy w stanie uruchomić.
No.
Natomiast to, żeby pokazywać coś, co jest stworzone dla kamer, zwykłych kamer i zastępować je komórkami tylko dlatego, że będzie taniej, a niektórzy o tym marzą, myślą i w ogóle i tak dalej, to nie, to nas napawa wstrętem, ponieważ w tym momencie jakby kończy się nasza misja.
Nie o to się rozchodzi.
Nasza misja jest po to, żeby odkryć człowieka nietkniętego, takiego jakim on jest, do niego dotrzeć, oprawić go w tej rzeźbie dokumentalnej, nie tylko człowieka, również ulicę. I dlatego jak zobaczyliśmy, że na ulicy jest tak, to zrezygnowaliśmy z naszej poezji komowej, bo zdjęcia komórkowe, które my robimy i które w fotokomórce chcemy pokazywać, to są takie wiersze.
Mhm.
One są bardzo, mają swoją poetykę i taki uniwersalizm obrazu, mogłyby się wydarzyć wszędzie i są bardzo symboliczne i są w potężnym odlocie.
Moi drodzy, 20 minut po godzinie 13 audycja Pod lupą trwa. Emanuela Osowska, Cezary Ciszewski, Miasta w Komie. Pierwsza w Polsce galeria fotografii komórkowej, która otworzyła się, nie wiem, to tak 2 tygodnie temu. No z górką.
Trzy. Mija trzeci.
Mija trzeci tydzień właśnie przy ulicy Widok 19 w Warszawie.
A ile się zdarzyło?
No dużo się zdarzyło, dziać się będzie, jak rozumiem. Rozpoczęliście od takiej wystawy, która się nazywa Scena ulica, Frustracja, Euforia, Lans, czyli od waszego naturalnego środowiska, jakim ulica jest, jak rozumiem.
Dokładnie, dokładnie. To jest nasze akwarium. Tam pływamy i tam spotykamy różne ryby, węże wodne i całe różne przedziwne krainy.
<laughs> Ekosystem Miasta w Komie.
I je po prostu dokumentujemy, ale wchodząc z nimi w głęboką relację, bo za pomocą tego urządzenia w taką relację wejść można, taką intymną.
No a dlaczego? A dlaczego to urządzenie jest lepsze niż taka, wiesz, kamera tutaj, high definition?
Dlatego, bo my wszyscy, już mówię, bo my wszyscy w momencie, kiedy ktoś nagrywa tym, czym my nagrywamy i czym my tworzymy sztukę, bardzo niszową, wyspecjalizowaną, ale przyszłość pokaże, komu to jakby tam zakwitną kwiatki. Nam kwitną już teraz i chodzi o to, że po prostu my wszyscy kręcimy komórką rzeczy intymne i osobiste.
I teraz jakby ulica jest tak żywa, jest takim laboratorium w Warszawie. Inne miasta mogą naprawdę spać spokojnie, a u nas jest cały czas dysko. Idziesz na ulicę, dzisiaj ci, jutro tamci, trzeci jeszcze inni. I my jakby na tej ulicy nie mogliśmy tego zignorować. I nagle zobaczyliśmy, że te akcje są inne niż kiedyś, są specyficzne. Bardzo mało w niej ideologii, bardzo dużo w niej frustracji, euforii i lansu. I tak sobie to uporządkowaliśmy i trzy ściany pokazaliśmy takich podstawowych zachowań, bardzo wyrazistych, ułożonych niemalże w taką figuratywność holenderskich malarzy, którzy ustawiali specjalnie ludzi, żeby budować alegorię.
Mhm. Oho, ho, pojechał, co?
Pojechał.
Pojechał.
Nie, to obejrzyjcie sobie. Ale to, co będzie teraz najbliżej, to będzie wystawa, która się nazywa Ulica Bohaterów Warszawy. I tam zobaczymy wszystkich naszych przyjaciół sfrikowanych, znakomitych wariatów ulicznych, z którymi żyjemy na co dzień.
Czarny Roman.
Czarny Roman jest księciem tych wszystkich.
Czarny Roman już teraz się chyba za... <laughs> Książę, tak, tak, to prawda.
<laughs> Czarny Książę, Czarny Roman, ale też jest ich cała masa i widzimy ich codziennie, są nam bliżsi nawet często niż jakiś coś tam popstar, bo my ich po prostu widzimy.
Mhm.
Wielu ludzi po prostu podchodzi, mówi: cześć, co tam u ciebie, cześć, ale grasz, ale o, masz nowy garnek na krześle odwróconym, już tak.
Tak, tak, to jest ten człowiek, który... To jest niezłe. Ostatnio go widziałam przy metrze Centrum znowu, tak.
Tak. I jakby to są jedni ludzie, a drudzy ludzie pomieszani razem z nimi to są ci, którzy kreują w Warszawie świat ten taki dużo wyżej, czyli oni wpływają na to, jakie są wystawy, jakie są audycje, co oglądamy.
Decydenci.
To są tacy warszawscy aktywiści, którzy również są bohaterami Warszawy, bo kształtują to miasto i też jakby w jakiś sposób ich doceniamy, ponieważ doszło do jakiegoś spotkania na tyle intymnego, żeby zrobić im po prostu zdjęcie, zrobić im portret.
Wystawa Bohaterów Warszawy.
Ulica Bohaterów Warszawy, tak.
Ulica Bohaterów Warszawy.
I na widok 19 z tyłu my tam jesteśmy, można nas znaleźć oczywiście na Facebooku.
Poczekaj, jeszcze tego nie mów, bo jeszcze nie wychodzisz.
Tak, okej.
Momencik, jeszcze nie wychodzisz. Jezu, już się zbiera, już, jeszcze nie.
Szybko jest.
Niektórzy mają tak, że u mężczyzn szczególnie samochód jest takim przedłużeniem ciała. Rozumiem, że u was komórka przedłużeniem ręki, tak?
Nie, u nas my mamy bardzo duże i głębokie oczy po prostu i wielkie uszy i mamy taką membrankę, która nam mówi w środku, czy to, co nam tam wpływa, to jest ten szlachetny obraz, to jest ten szlachetny człowiek, czy go nie ma.
To tak.
I ulica jest nam niezwykle bliska, ulica zresztą wielu miast świata, przez które żeśmy przemierzali.
Wrócimy do tych miast za chwileczkę. Babciu, dlaczego masz takie duże oczy, dlaczego masz takie duże uszy? Bo jestem w komie, moi drodzy. Miasta w komie, tutaj w studiu czwórkowym Cezary Ciszewski, Emanuela Osowska i pierwsza w Polsce galeria fotografii komórkowej Fotokomórka w stolicy.
O, dobre, to fajne, to dobre.